Jestem Uriel, anioł światła i przewodnik serc ludzkich. Przychodzę, by przypomnieć o tym, co jest najważniejsze w Twojej drodze. O prawdziwej wierze. Pismo Święte mówi: nie ten, kto mówi do mnie, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa, lecz ten, kto pełni wolę Ojca. Człowiek patrzy na to, co zewnętrzne, a Pan patrzy na serce. I prorok Izajasz przypomina: te posty, które wybieracie, są tylko dla oka, a serce wasze jest daleko ode mnie. Widzisz? Bóg nie potrzebuje rytuałów dla samej formy. Nie potrzebuje zewnętrznych struktur, które zastępują serce. On pragnie, by twoja dusza była prawdziwie obecna, byś żył w zgodzie ze światłem i pełnił wolę serca. Nie chodzi o odrzucenie religii, jeśli ci służy. Chodzi o to, by twoja wiara płynęła z wnętrza, z autentycznego kontaktu ze światłem, niezależnie od form i dogmatów. Zamknij oczy, połóż rękę na sercu i poczuj. Twoja wiara jest twoim światłem. Nie potrzebuje zewnętrznych potwierdzeń. Jest prawdziwa, bo pochodzi z serca. Niech twoja droga będzie jasna, a serce twoje zawsze rozpoznaje światło, które prowadzi cię do pokoju, miłości i autentycznej obecności.